Witam serdecznie, moim gościem Andrzej Grabczyk, Walczyk Optyk.
Witam, cześć.
Może nie słyszałeś wywiadu wczoraj, trochę ciężki głos, ale spróbuję porozmawiać. Przegrywacie dzisiaj z firmą remontowo-budowlaną Woźniak. Zawód czy nie?
Myślę, że zawód trochę tak, ale przegrywamy zasłużenie. Przeciwnik zweryfikował nasze umiejętności w tamtym roku w drugiej lidze, w tym roku w pierwszej. Początek udany, ale myślę, że ta liga nie jest taka łatwa i kilka braków kadrowych spowodowało to, że nie nawiązaliśmy nawet walki, powiedzmy ligę czy dwie niżej, tylko bardzo słabo dzisiaj.
Aż tak bardzo nisko oceniasz wasz występ?
Dzisiaj fatalnie. Początek w miarę, ale im dalej w mecz, tym myśmy się prezentowali słabiej. Przeciwnik strzelił 2-3 bramki, złapał luz, punktowali nas i realnie jeszcze ze 4 mogli włożyć przy naszych szansach mizernych.
No rzeczywiście bramkarz wam dzisiaj też dużo pomógł. Gdyby nie on, to od początku mogłoby tu jeszcze być jeszcze gorzej.
Oczywiście no Jasiu nam robi kapitalną robotę w bramce, ma swoje umiejętności, pomaga bardzo. Przykro aż, że gramy taki mecz, kiedy my mu niewiele pomagamy, on nas ratuje bardzo dużo i mimo wszystko 7 czy 8 bramek straconych, kiedy nie można go winić za praktycznie żadną bramkę, a tylko ile nam obronił jeszcze.
Drużyna Woźniaka potrzebowała te punkty, które dzisiaj zdobyła te trzy, ponieważ wcześniej traciła. I tak naprawdę stawka w pierwszej lidze robi się jeszcze bardziej ciekawa, ponieważ tych zespołów wyrównanych w zasadzie można powiedzieć, tak jak niektórzy mówią, że nawet do 7 takich zespołów wyrównanych.
Ja myślę, że tak, liga jest dosyć mocna, wyrównana. Te 7, 6 zespołów myślę jest takich, które będą się bić o pierwszą piątkę. Co pokaże dalsze mecze, to zobaczymy. No na tą chwilę początek mieliśmy dobry, to trzeba zapisać na plus, a zobaczymy, co się będzie dalej działo.
No właśnie, będzie miejsce dla Walczyka w tej piątce?
Trudno powiedzieć. W moim odczuciu im dalej w las będzie ciężej. Już nas nikt nie potraktuje, a Walczyk wszedł z drugiej ligi, to spoko, możemy ich łatwo ograć. W tej chwili nikt nas nie potraktuje ulgowo i myślę, że będzie bardzo trudno się do piątki załapać.
I skoro mówisz o drugiej lidze, to ostatnie pytanie. Weszliście z drugiej do pierwszej. Jest różnica poziomu?
Jest różnica, szczególnie drużyny mają bardziej wyrównane składy. W drugiej lidze jest drużyna, która ma dwóch, trzech zawodników, reszta odstaje. Tutaj wszyscy mają ósemkę, dziewiątkę, w miarę równych zawodników i to powoduje, że zmiany przynoszą im wiele korzyści.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.